Cześć. Dużo osób mnie pyta, co się stało, nie wiem czemu chcecie wiedzieć, no ale okej, była walka ja kontra trzech typów, ja skończyłem z tym, a oni na ojomie. To widzę, dobry zawodnik jest ten Czuux. Ty, ten Czuux to naprawdę ma fanów. Oni nie żartują, ty.
Wow, to było naprawdę niesamowite. Bielsko robi się rozpierdol. Bielsko! Bielsko!
Ty, aż mi ciarki na głowie weszły. No ale co, robi karierę, nie? Kiedyś youtuber, teraz jest gwiazda muzyczna, ale robi karierę, nie? Niby się śmieją, że tam jakaś piosenka Czuuxa, że tego Czuuxa się niby słuchać nie da i tak dalej. Ale zobacz, mimo wszystko chłop robi karierę. Gra koncerty, ludzie przychodzą, bawią się, jest wesoło, kasę zarabia. To interesuje, nie? Wiesz, ważne, że siano biegnie, siano leci. Szok, nie? No taka prawda, ludzie się śmieją, zazdroszczą, kurwa, ale co? Ludzie tylko wyzywają, a prawda jest taka, że to on ładuje do kiermany sobie trochę monet, nie? No i widzisz. I prawda jest taka, że w świecie internetowym tak naprawdę co byś nie robił, znajdzie się na to trend i znajdzie się fan. Naprawdę, mógłbyś nawet do, nie wiem, do wanny. A i tak znajdziesz fanów, nie? W tej kategorii. No taki jest internet. Co byś nie robił, znajdziesz swoich fanów. No i gdzie jest ta akcja cała, że niby trzech typów? A on tylko napisał. Czekaj, jeszcze raz.
Na pod okiem to mi to nie wygląda. Serio. Mi się wydaje, że on się uderzy. To wygląda, jakby się chłop uderzył w coś. W coś i dlatego... No bo... No i tylko dał taki napis, żeby zrobić tam, powiedzmy, w internecie. No bo to nie jest pod okiem od uderzenia. Bo to ten, gdyby to była pod okiem od uderzenia, to ten siniak nie byłby w takim kształcie. To byłoby coś takiego. Tak o. Miałbyś takiego jakby worka pod okiem. O, wtedy to była pod okiem. Ale taki ślad jest taki typowy, jakbyś się uderzył o jakiś kant czegoś. No, o jakiś przedmiot byś się uderzył, ale na pewno, żeby ktoś tam cię... Bo to tak ślad nie wygląda od uderzenia, od bitki, nie? No tym bardziej, że on mówi, że na trzech typa się... No jak trzech typa, no to od trzech typa tylko jedna luta pod oko poleciała, no. Dla mnie to jest tylko taki clickbaitowy tekst, nie?
Hej, możecie zostawić tę łapkę. Zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba, łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę.